Randomowe dziecko upada na ryjec, jego matka, ojej, nic ci nie jest, ja z ziomkiem próbujący nie skisnąć. Kiedy za młodu kochałeś się w Arielce, a teraz kręcą cię gotki i musisz połączyć to w jeden fetysz. Nauczycielka śmiejąca się z moich ocen przed całą klasą. Ja śmiejący się z jej rozwodu przed całą klasą. Kierowca zwraca się do marudzącego pasażera. Jeśli mu się coś nie podoba, to może wyjść i iść dalej pieszo. Egzaminator. Drukarki dawniej. Drukarki dzisiaj. Informatyk, który już za minutę miał fajrant. Pracownica, której coś się kliknęło i znikło. Najpierw mówisz, że matematyka ci nie będzie w życiu potrzebna, a potem najebani nie możecie się rozliczyć, kto komu ile wisi. Jeżeli spodobał się film, zostaw suba, to motywuje.